To był maj, pachniący kępa, szalonym zielonym bem. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule na sznurze schły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, tę dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka mówią mi, on nie jest jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka mój nas, na smutki przyjdzie czas, zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Małgośka tańczy pi, a z niego sobie kpi, a z niego sobie kpi, oj głupia. Jak wróci, powiedz nie, niech idzie tam, gdzie chce. Ej głupia ty, głupia ty, głupia ty. Jesień już, już pełna i pachną zielone dym.
O ja pierdolę.
Jesień już, gdy zajrzę do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z nim.
On siada i chuj.
Widziałam biały ślub, idą święta, nie słyszałam z daleka słów. Może rosną im już i pisklęta, a sukienka jest młodej, uszyta jest z innych snów. Małgośka mówią mi, on nie jest wart jednej łzy, bo on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróż kan, bo nie jest też wart, bo tylko czas, tylko czas.
Nie, kurde. Na co miałbym się uczyć? Na co miałbym się uczyć?
Małgośka tańczy pi, a z niego sobie kpi, a z niego sobie kpi, sobie kpi.
Ile?
Jak wróci, powiedz nie, niech idzie tam, gdzie chce. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.